Cześć, witam Was na moim kanale. No i film, który oglądacie, miał już powstać jakiś czas temu. Tak naprawdę dwie legendarne fuzje temu. Już wtedy zamierzałem podjąć tą decyzję i zrobić ten krok, ale zaczęła się fuzja, zacząłem ją robić i myślę sobie, ach, zrobię tą fuzję jeszcze jedną. Potem zwlekałem z decyzją, rozpoczęła się kolejna legendarna fuzja i uznałem, że dobra, dokończę tą fuzję jeszcze, a potem. Teraz mamy dłuższy okres między jedną a drugą legendarną fuzją, tej epickiej nie liczę, jej nie robiłem w ogóle. No i myślę, że to jest dobry moment, żeby ten krok zrobić. Akurat w tym tygodniu zwolniłem się z mojej pracy, znaczy zwolniłem, zakończyłem moją pracę. Pracowałem w poprzedniej firmie 6 lat, także był to dosyć długi rozdział w moim życiu, więc przy okazji mogę zrobić też i to. A o co dokładnie chodzi? O to, że oddaję moje konto free to play. Będzie do wygrania w konkursie. Oddaję dlatego, że ono jest już zbyt rozwinięte, żeby mógł na nim robić filmy free to play po prostu. Mogę to samo pokazywać na moim głównym koncie. No w związku z tym to konto będzie mógł wygrać jeden z Was. Wystarczy subskrybować mój kanał, wystarczy zostawić komentarz pod tym filmem, a we wtorek będzie losowanie tego konta, a jest to całkiem niezła nagroda, bo to konto jest dosyć szczęśliwe, jeśli chodzi o czempionów. No, niektórzy z Was mogli się domyślać tej decyzji po moim filmie Q&A, gdzie mówiłem o tym, że będę na początku przyszłego roku rozpoczynał nową serię free to play ze specjalnymi warunkami. No okej, a teraz skoro już wszystko wiadomo, no to pokażę Wam, o co tutaj będziecie się bić. Na początek Great Hall, mamy tutaj już kilka dziesiątek, cztery dziesiątki, pięć nawet. Tutaj crit damage wszędzie. Tutaj mamy defense, plus troszkę złota jest. Jest też troszkę medali, ale to czeka na CVC. Później jest, wiecie, że ja oszczędzam zawsze shardy, także jest tutaj troszkę sacredów, voidów. No ostatnio były podwójne szanse na ancient shardy, więc ich jest troszkę mniej, ale też już się zbierają. Jeśli chodzi o, może na początek Clan Boss. W tamtym tygodniu zrobiłem nowy team na Clan Bossa tutaj. Poprzedni robił Ultra Nightmare na dwa klucze. Nowy też robi na dwa klucze, tutaj widzicie, jestem na szczycie, ale jest o jakieś 10 milionów mocniejszy. Wcześniej, no nie mam kluczy, więc nie pokażę teamów. Chociaż może tu się uda zrobić inaczej.
Tak, tutaj mogę pokazać. To był mój wcześniejszy team Unkillable. Tutaj mamy Helicatha ze Skull Crusherem. Na tej dwójce opiera się cały team Unkillable. Mamy tutaj Doom Priest, która sprawia, że ten team działa na wszystkich Affinity. I mamy dwóch DPS-ów w poprzedniej wersji, Fane i Frozen Banshee. Później, teraz ostatnio wymieniłem właśnie Fane i Frozen Banshee na Anaxa, który jest mocniejszy od Fane, i Vizira, który mi wydłuża wszystkie buffy, dzięki czemu ten pan naprawdę bardzo fajne obrażenia wyciąga. Ten team, tutaj te dwie panie są ciągle ubrane, więc można z tego teamu ciągle korzystać, ale obecnie to jest główny team, który robi jakieś 55-56 milionów. Od razu mówię, nie jest to team, który będzie działać, znaczy powiedziałem, że działa na wszystkich Affinity. To nie jest prawda. Nie działa na wszystkich Affinity ze względu na to, że na niektórych Affinity stun targetem nie będzie Skull Crusher. Także wtedy no, wyniki będą gorsze, ale działa bez problemu na Void, działa na Spirit i na pewno nie będzie działał na Magic, dlatego że tam to jest Force, to będzie silna Affinity. Nie pamiętam, jak to wygląda na Affinity Force. Mogłem nie robić. Ja zawsze walczę po prostu na Voidzie, więc nie potrzebowałem teamu, który bez problemu działa na wszystkich Affinity. Ale jest tutaj dużo miejsca do rozwoju, można ten team przebudować. Jeśli chodzi o dungeony, no to mamy tutaj 25 poziom i spokojne farmienie. Tutaj 24 normalnie farmię. Jeśli chodzi o smoka, Spider's Den jest zrobiony 25, 24, ale nie jest to 100%. Tutaj można popracować nad nowym teamem i to by było moje tutaj kolejne zadanie, ponieważ mam zdecydowanie tutaj czempionów, którzy pozwolą robić 24, 25 poziom w 30-40 sekund ze 100% skutecznością. Fire Knight tutaj trzeba popracować, bo tutaj, jak widzicie, 21 poziom 7 minut, więc 20 poziom farmienie i Ice Golem tutaj też nie trudziłem się, żeby iść dalej, więc też można nad tym popracować. Jeśli chodzi o Iron Twins, 13 poziom z bardzo wysoką skutecznością. No, na te wyższe poziomy już trzeba by mieć wyższe staty, więc tutaj jest też miejsce do poprawy. Minotaur oczywiście 15 poziom. Jeśli chodzi o arenę, spokojnie Gold 5 bez problemu. Jeżeli chodzi o Silver, to jest o Silver, o Tag Team Arena to jest Silver 2.
Doom Tower robię wszystkie na normal. Hard. Akurat tutaj jest problem, bo jest Bomal i Bomala nie umie przejść. Na pozostałych, no różnie to bywa, może tak do połowy dochodzę. Więc jest miejsce ciągle do progresu. A jeszcze może Faction Wars Wam pokażę. No Faction Wars jest troszkę zaniedbane, troszkę by można pójść dalej w niektórych miejscach, ale generalnie tutaj 600 punktów jest zdobytych. Są już niektóre skończone. O, co tu mamy skończonego? Chyba Dark Elvesy są, High Elvesy na pewno są skończone. Nie wiem, tu tak, tutaj, tak, tu jest skończone, widzimy. Tutaj jest 60, więc chyba tylko ten jeden jest skończony tak naprawdę. Tak, ale barbarzyńcy są bardzo wysoko. Demon Spawn jest też bardzo wysoko, tylko boss, wystarczy bossa pokonać ostatniego. Także też można farmić sobie tutaj glify. No a teraz przejdźmy do tego, co pewnie Was bardzo interesuje, czyli do czempionów. A jest tutaj, jeżeli śledziliście tą serię free to play, to wiecie, że jest tutaj naprawdę dużo legend. Zacznijmy. Drex plus 2. Janika, 5 gwiazdek, jeśli chodzi o Awakening. Naprawdę ma kopyto dziewczyna. Aleksandr, ta trójka to jest przynajmniej na teraz główna trójka nukerów na CVC, na CVC, co ja gadam, na Tag Team Arenie, a na głównej arenie, na klasycznej używam Drexa. Jest Mistrala już zrobiona, jest Ninja, jest Kaimar, dwugwiazdkowy Ascension, jest Mighty Uko, jest Helicath, Vizix, mamy Arbiterkę, mamy Nariego, Vizira. On jeszcze się poprawi, jeśli chodzi o Clan Bossa, bo on w ogóle nie ma książek na A1, więc może jeszcze lepiej wydłużać buffy, debuffy, przepraszam. Jest Syl, Nekmothar, jest Cupidus, mamy Lisandrę, jest Sisia i ostatnie trafienie Ragash, fantastycznie się tu przyda, Ruel, Foley, mamy Morrigaine, Yumeko, jest oczywiście Ultimate Death Knight, jest Taltus. To jeśli chodzi o główny. Tutaj dalej mamy Opardina, mamy Hakorna, Deliana, jest ten, jak on się nazywa, nawet nie pamiętam, Erol, Gaiusa mamy, Altana, mamy tutaj Gofreda, czy jak mu tam było. No jak widzicie, tych legend jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo, więc ktoś, kto trafi to konto, będzie miał dużo Dużo do zabawy. A jeśli chodzi o epików, też jest kilku bardzo, bardzo fajnych. Jest Basher z Anaxem, jest Demytha, więc można tutaj robić inny Team Unkillable. Jest Stylizia, Geomancer, mamy Skullcrushera, Vogotha, Ugo, którą akurat nad nią pracowałem. Aniri mamy Venomage. Tu na dole ktoś jeszcze się wyróżnia? Już nie bardzo. Tutaj z ciekawych. Tutaj no raczej już takich super ciekawych nie mam, ale o, jest drugi Geomancer, chyba trzech jest Geomancerów na koncie, jest. O, właśnie. Gdzieś tutaj są ukryci czempioni na Hydrę. Mamy Huska, jest Royal Guard, jeden albo i dwóch. Jeszcze jest pełny Reserve Vault. O, tu są kolejne dwie legendy. O, jest Seeker. Mamy tutaj też Shamaela. Jest kolejny Husk. Jest Toragi. Także tych świetnych czempionów i kolejny Geomancer, Akoth. I mnóstwo, mnóstwo kurczaków. Także nic, tylko brać i rozwijać. No, czempionów jest tutaj tak dużo, że no, z tego powodu właśnie tylu świetnych czempionów jest jeszcze nierozwiniętych. No bo no, trzeba się skupić na jednej rzeczy. Ostatnio robiłem nowego Clan Bossa. Teraz można pójść w Spidera albo co tam sobie wymyślicie. Jest Cold Heart też jedna zrobiona. Jest przynajmniej jedna, jeżeli nie dwie jeszcze dodatkowe. O, jeszcze o Stagnite zapomniałem, ostatnio też go trafiłem. Kolejny fantastyczny champion. Duke de Pierce też powinien gdzieś być. Także debufferów, wszystko co chcecie tutaj macie. Jeszcze nie wspominałem o Hydrze. Na jeden klucz jest robiony hard i na jeden, no jeden, czasami dwa klucze, w zależności od rotacji, jest robiony normal. Także Hydrę też można farmić. Także to konto oddaję Wam. Jeszcze raz, żeby to konto wygrać, musicie subskrybować mój kanał, zostawcie jakikolwiek komentarz pod tym filmem i we wtorek rozlosuję szczęśliwego zwycięzcę lub zwyciężczynię i przekażę to konto, mam nadzieję, w dobre ręce komuś, komu się to konto naprawdę przyda i będzie je jeszcze bardziej rozwijał. Ok, a z mojej strony to wszystko. Ja uciekam grać w Bannerlordsy. Życzę Wam udanej soboty i weekendu. Cześć!